Cześć moi kochani, z tej strony Zajączek, a to jest nic innego jak DAYZ. Tak jest, zagramy sobie dzisiaj. Dawno nie grałem.
Korzonki.
Zobaczymy, gdzie tam ja się zatrzymałem. Mam nadzieję, że w jakimś fajnym miejscu. Co ja tu mam w ogóle? O, mam jakąś strzelbę, mam łom. Ja chyba jestem w Berezinie, tak mi się wydaje. Nie mam mapy. Muszę znaleźć mapę. Na pewno muszę znaleźć coś do picia, do jedzenia. Nie wygląda to dobrze. Czekajcie, tak, chyba jestem w Berezinie. O, spoko. Co to jest? Kaszkiet? Nie, uszanka. Najlepsza izolacja podniszczona. Nie, o jest, najlepsza. Nic tutaj ciekawego nie ma, moi kochani, w tym budynku. Dobra, musimy iść teraz po cichutku. Też trochę. Ja oczywiście gram w osobie tylko, znaczy gram tylko w pierwszej osobie. Wiecie, nie, nie lubię, nie podoba mi się grać w trzeciej osobie, bo to trochę takie oszukane. No moim zdaniem, znaczy są takie gry, w które lubię grać T P P, no ale niestety takie gry T P P to mogę sobie Max Payne'a grać. Eee, co tam jeszcze? No chyba tylko Max Payne'a. Nie, no w sensie takim, że F P P mi się najbardziej podoba. Jest taka jakaś najlepsza immersja. Te odczucie, wiecie, że ja się nie rozglądam dookoła, nie widzę kogoś tam przebiegającego obok w budynku. Jezus, ale mnie te drzewo wystraszyło. Dobra, i słuchajcie, ja na pewno muszę iść na zachód. Najbardziej bym nie chciał, żeby dopadł mnie deszcz. W sensie, wiecie, jak dopadnie mnie deszcz, to będzie kulawo, bo wszystko mi zamoknie. W sensie, wiecie, zamoknie mi ubranie i będę pewnie bardzo szybko przeziębiony, bo w sumie mam zapalniczkę, ale nie mam siekiery, ale mógłbym zrobić patyki. Nie mam też noża, a nóż jest potrzebny do patroszenia zwierząt.
Tutaj ciężko żyć, kurwa.
Czekajcie, a dobrze na pewno idę? Czekajcie, no bo tam jest morze. Dobrze mówię? A to ja muszę iść na wschód! Aj, o jak głupi. Ja muszę iść, moi kochani, na wschód, przepraszam, to był błąd. Jeszcze kilka budynków. Widzę chyba kurczaka. Tak, jest chicken. Dobra, mamy chickena. Ajaj, musimy znaleźć nóż, moi kochani. Nóż, bądź cokolwiek będzie przypominało nóż. W sumie mam zapalniczkę, bym mógł pozbierać sobie te badyle. Mam coś tu na rozpałkę. Nic więcej nie ma. Co to jest? Amunicja trzy, pięć... A trzy, pięć, siedem to nie jest tu? trzy, trzy, osiem, nie. To mam magazynek w ogóle pełny. O, kominek. Weźmy zapalniczkę. Czy da radę to rozpalić? Nie, pewnie jeszcze szmaty muszę. Dodaj. Weźmy zapalniczkę teraz. Podpal. No. I co? Jest ogień. Słuchajcie, jest ogień, dobra. Teraz muszę... E...
O, ja pierdzielę, ktoś tam strzela. Ja nie mam w ogóle tutaj... Nie, no wiecie co, nie mam czym tego wypatroszyć. Dobra, temperatura mi trochę podskoczyła. Wiecie co jest najgorsze? Że ten ogień widać z daleka. Ale chyba przestaje padać. Wiecie co, spadamy stąd. Zobaczcie, widzicie? Zostawimy to, niech się tam kopci. Na wschód na pewno od Berezina nie pamiętam jakie są miejscowości, ale musimy tam się na pewno dostać. Tu jest zbyt niebezpiecznie, powiem wam szczerze. W sensie tutaj w grze w miarę młoda godzina, ale nie chcę ryzykować tego, że utracę ten ekwipunek, który już mam. Mam tego kurczaka, kurczę, fajnie by było zdobyć ten nóż. To jakieś fajne kalosze, buty robocze. Wysoka izolacja moja? Najlepsza izolacja, podniszczone. Wiecie co, to te wysoka izolacje trochę dłużej wytrzymają. Oj, powiem wam, że nieciekawie się robi. Na pewno muszę jeszcze te patyki zebrać, mam jedną szmatę. Mogę się jakoś uratować, przeczekać może w tym domku. Ale wiecie co ja tu mam do jedzenia jeszcze? Jakiegoś starego ziemniaka. Tak naprawdę nic więcej. Ale weźmy sobie witaminkę. Przejdźmy sobie do tego budynku. O, moi kochani. Jest! Boże, nie wierzę! Mamy nóż do steków. Słuchajcie. Teraz trzeba zobaczyć, ale tu w tym budynku nie będę mógł rozpalić. Co my tu mamy do zjedzenia? Mam tu starą puszkę jeszcze. Zjedzmy sobie. Żeby chociaż trochę to nam dało. No i dupa, nic więcej nie mamy. Tam widziałem jakieś budynki, słuchajcie, to jest dobre schronienie dla mnie. Tylko ciekawe, czy ja będę mógł stąd sobie korę zebrać. Zbierz ciemną korę. Zbierzmy sobie. To na podpałkę jest chyba dobre, nie? Miejmy nadzieję, że tam będziemy mogli sobie coś tam upichcić. Przyjdziemy sobie do tamtego budynku, wiecie co, on jest bardziej oszklony. Zejdziemy jeszcze do sklepu. Najważniejsze, żeby się nie rozchorować. Mam nadzieję, że tu będzie... Nie, tu nie możemy. Wiecie dlaczego? Tam był kominek, w którym nie możemy zrobić, nie możemy przygotować jedzenia. Co to jest? Bluza dresowa. Fuck, fuck, fuck. Aj, żebym zaraz nie kichał. Wiecie, jak nie rozpalę tego ogniska, nie zrobię, tu możemy jeszcze zajść. To jest... nie wiem co. Jest kominek, dobra. Dobra, a jak ja to robiłem? Umieśćmy drugą korę. Eee... Oh. Oskurujmy tego kuraka. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwie sobie ugotujemy, a dwie uwędzimy. Znaczy, niech tam steak się robi.
To w ogóle da radę zjeść? Spalone, no trudno, spalonkę sobie zjemy. No to zdejmijmy jeszcze. No, tam chyba nic się nie stanie, że zjadłem spalone. Dobra, trzeba będzie stąd jak najszybciej spylać. Co się stało? Kur... Już chory jestem? Kurde, plecak mi się zniszczył. Dobra, już mi przeszło przeziębienie, także super. O, czapkę mogę. Chyba czapeczka mi się spaliła. Karwasz twarz. No dobra, weźmy sobie tą. Okej, tu już jest mi ciepło. Mm, zapalniczkę schowajmy. Weźmy łom. O, no i okej. No ale że ten plecak, nie mogę go wziąć. Schować go też nie dam rady, nie. Dobra, słuchajcie moi kochani. Mam już wszystko w miarę suche. Także idziemy stąd. To co? Słuchajcie, to jest jakaś... To jest szpital chyba. Tam są jakieś rzeczy również. Przejdźmy się tam, zobaczymy, co tam jest ciekawego. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Sól fizjologiczna. Mówię, plecak by się przydał jak nic. Dobra, na razie zobaczmy, co tu jeszcze jest. Zombiak. Szmata. Na razie nie weźmy. Maska chirurgiczna, ale... Co to jest? Tabletki węgla aktywnego uszkodzone. Weźmy. Ale ja tu nie mam jak zejść. Dobra, zejdźmy tędy, tak jak szliśmy. O nie. To już na pewno tędy nie pójdziemy. Czy da radę tędy gdzieś wyjść? A zestaw pierwszej pomocy, co my tu mamy? Termometr? Spadaj. Płatki śniadaniowe, fajnie. M K. dwieście dziesięć naboi. Bo już tak jestem głodny. A my zakończymy chyba sobie tutaj. Także dzięki za oglądanie. Cześć.